Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, to kolejny materiał z gry Wiedźmin 3.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cysa
Ale to się fajnie rymuje. Dobrze to brzmi, jak tak mówię, nie? Dobra, pozbieramy sobie tutaj jakieś płatki.
Znowu mi sarny drzewka poobgryzały.
Co ci poobgryzało drzewka? Sarny?
Co znowu?
Dlaczego? Ale coś mu poobgryzało, to było straszne.
Odstąp!
Nie będziesz mógł co robić.
Dobrze syn zna handlarza, coraz jeden w Nilfgaardzie był. O, jakie tam dziwy są!
Chodź, koniu.
No, jakie?
Kelner? Dobra, pojedziemy sobie na wioseczkę, na przykład tutaj.
Oni ponoć.
Też nie, w sumie może najpierw te znaczniki, które są bliżej, tutaj byśmy ogarnęli, czyli od spalonej wsi bym się przeniósł, tak mi się wydaje. A jaka szybka podróż, jak ja to lubię, jaki dobry komputerek, jak to wszystko fajnie działa, zgrabnie. Dobrze, co tutaj mamy w pobliżu? Tu mamy coś, to pewnie będą utopce, które mijaliśmy, jeśli się nie mylę.
Przestań piszczeć, chórze. Poszukamy pana później.
Teraz wolniej.
Teraz wolniej, teraz szybciej, no chodźcie utopce. Miecz od razu na potwory srebrny. Zaczniemy sobie od igni na start. Uniki. Czyli ja bardziej zamiast uników to robię te właśnie odskoki całe. Nie wiem, czy słusznie. Od razu igni. I mocniejszym jeszcze go... O, dziękuję bardzo. Tu też dwa mocne. Trzeci. Aj, nie weszło. No dobra, trudno. Poleciał. Wyzbierane wszystko, wyzbierane na pewno. No. Także sobie powalczymy, pozwiedzamy sobie znaczniki te mniejsze. To jest coś akurat, co jest fajnego w Wiedźminie, że sobie po prostu eksplorujemy mapę. Ja się nie muszę teraz skupiać na tym, żeby wszystko przeklikiwać, żeby cudować. Tylko idę. Jeden utopiec wpadł właśnie, chciałem powiedzieć, w piasek. Dobra, tego drugiego Co ty robisz, Geralt? Halo. Dobra, odskocz. Poczekaj. Ogień. Dziękuję bardzo. I ciach. Bardzo ładnie. Mogło to wyjść o wiele lepiej, ale patrząc na przykład na to, ile mamy właśnie butelek wody, które nam tam regenerują zdrowie, to nie mam z tym najmniejszego problemu, żeby trochę oberwać, napić się. A też, że gramy na tym trzecim poziomie trudności z czterech dostępnych, to uważam, że nie jest to najgorsze przedstawienie, jakie wam mogę dać. Z tym, jaki tutaj jest piękny las, jak piękny jest to... O, protokół z przesłuchania Wiedźmina, dzień dobry. Cechu żmii, to brzmi trochę jak leto z gulety.
Poszukamy pana później, jak już będzie bezpiecznie.
Dobra, co tutaj jeszcze mamy ciekawego do obejrzenia? Coś pod mostem, to pewnie jakaś kontrabanda będzie. Ale tam dobra, od mostu i tak będziemy mieli co zrobić, później od rozstajów sobie podejdziemy, więc chodź, płoteczka. Jedziemy.
Dalej, Płotka, dalej!
Mamy rzeczy do zrobienia. Chyba że coś jeszcze tu z prawej było. Jakiś może obóz bandytów czy coś?
A nie, dobra, tak. Tak, ja wiem, co tu jest. Dobra, dobra, dobra. Tu jest obóz bandytów definitywnie. Halo, płoteczka, poczekaj sobie na mnie. Mam pewną rzecz do zrobienia. Mam tutaj romans do kolegów, dezerterów.
Ze skóry cię obedrzemy.
Uspokójcie się. No cóż, no Temerii już nie ma. Co ty naprawdę myślisz, że mnie... Przepraszam, nie chciałem ci głowy urywać.
Umrzesz.
A to się zdziwisz, bo ja nie jestem taki... Do... Aj! Blok! Nie zdążyłem, bo zablokował mimo wszystko. Skok. Podpalimy, bo to ludzie, a że ludzie wiemy, że się skóra dobrze pali. No. No, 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 no dawaj. Zablokowane?
Urwę ci łeb na psia krew.
Psia krew. Coś jeszcze? No to wszystko tutaj z tych skrzyneczek, co było, na pewno pozbieraliśmy, bo słyszeliśmy ładny dźwięk. Jestem zadowolony. Możemy sobie w nagrodę napić się dużo wody. Zgasimy oczywiście ogień, żeby oszczędność, wiadomo, materiałów, drewienka. Gdzieś tu jeszcze w okolicy wiem, że wilki były, ale na nie chyba iść nie będę. Choćby z faktu, że wilki są chyba na... No zresztą, no dobra, no. No nie, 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 nie. Mam ważniejsze rzeczy do roboty. Halo, nie schodź z konia, Geralt. Ja cię tylko proszę o to, żebyś jechał drogą grzecznie. I tutaj odbiję sobie zaraz na lewo. O, dokładnie tutaj. Co jest? Koniu, nic się nie dzieje, spokojnie, jedź prosto. Mógłbym pochodnie odpalić, albo się przespać, albo przemedytować do normalnej pory. Bo jak jest tak ciemno, a ja mimo wszystko gammę jeszcze na nagrywanie podbiłem, żebyście mieli lepszą widoczność. Bo ja mam świadomość, że ja sobie nie muszę widzieć, ale żebyście wy chociaż widzieli. I na podglądzie to wygląda sensownie. Dobra, wystarczy, koniku. Daj sobie spokój. Daj spokój, płotka, bo jeszcze wpadniesz do wody i co będzie. Dobra, no i tu mamy kontrabandę. Dźwięk podnoszenia słyszę, więc cały czas coś tam, co było pod mostem, to już moje. Tak mi się wydaje. Jeśli nie podniosłem, no to najwyżej ludzie będą krzyczeli w komentarzach, że zrobiłem błąd. Tak bywa. Siema, koniu, a co ty tam robiłeś? Płoteczko. Płotka, chodź do płotka. Podjedziemy sobie tu i później tutaj do kamienia mocy, jeśli dobrze pamiętam. Co się stało? Uuu. Uuu.
No gule. Dobra, wiem, że panikujesz, spokojnie. Już, już, już. Nie mam żadnych olei na górę. Spokojnie, zaraz się to zmieni. Może nie zaraz w sumie. Dobra, podpalamy. Serio, nie wyciągnąłeś miecza, gościu? Geralt. Wyciągaj <laughs> miecz, proszę. Na pięści z gulami się będziesz bił. Mądre podejście. Geralt, proszę cię. Trochę szacunku do siebie. No. Unik. Oj, Geralt, Geralt. Dobra.
Zaraza!
Dobra, bo zaraz umrzesz i nie będzie śmiesznie. Jeszcze jeden wiem, że gdzieś został. Jeszcze dwa. Dobra. Zaraz. A, nawet uniku nie trzeba będzie robić. No to super. Dzień dobry, drodzy ludzie. Oczyściłem dla was to miejsce. Witam. Wszystko dla moich kochanych podopiecznych. Jestem dobrym człowiekiem. Lubię robić takie rzeczy. To jest takie fajne. Miejsce zostało wyzwolone. No i ludzie.
Czego chcecie?
No, wyzwoliłem dla was to miejsce.
Czego?
Niczego. Bo ci powiem gówna psiego.
Pokaż mi swoje towary.
O, lubisz alchemię, to dobrze, bo ja mam tutaj strasznie dużo składników, które bym ci posprzedawał, bo wiem, że i tak później mi się na nowo zbiorą. Będę bogaty. Tylko będę te, które są takie popularne, jest ich dużo. A te, które są jakieś tam bardziej rzadkie czy coś, no to sobie zostawimy. Dobra. Tutaj nic cię nie interesuje. Z jadalnych lubisz na przykład to. To jest zwykłe jedzenie, więc mi jakoś tam nie zależy. No i mimo wszystko... Uuu, jakiś mamy ładny brzeszczot z Vicovaro. No dobra, bywaj.
Bywaj.
Dziękuję za pomoc. My możemy sobie zapisać jeszcze w razie czego na nowym zapisie, ze względu na to, że powinienem, podkreślam, robić coś takiego, że zapisuję sobie na jednym save'ie, jak rozpoczynam nagrywanie, a na tym jak kończę na drugim. Ze względu na to, że gdyby coś się stało z nagraniem, to ja będę mógł to powtórzyć, fakt faktem, no nie jest to fajne, ale jest to miłe względem ludzi, którzy oglądają, jak te light shafty ładnie wyglądają. Ja nie mogę! Fajnie jest mieć komputer, który ma takie możliwości.
Może do krasnoludy?
Nie, idziemy w drugą stronę, po prostu się zagapiłem, biegnąc w stronę słońca.
Medalion drży. To miejsce mocy.
O, jest niedźwiedź, no dobra. To nie, czy go pokonam. Zobaczymy. No na pewno, na pięści niedźwiedzia, gościu! Ty jesteś poważny? Masz życzenie śmierci?
Geralt. Jak pragnę zdrowia. Nie wierzę, że Geralt jest aż tak odważny, albo... Ej, jesteś podpalony, miśku. Powinieneś mieć jakiś stagger czy coś, nie? Masz coś mocniejszego. Halo, misiu. Au, to bolało. Misiek! Miszorku!
Nie lubisz srebra, co?
Właśnie on chyba do srebro? Ja go biję przecież stalowym. Geralt, halo. Dobra. Spaliłem misia. Mamy w bestiariuszu wpis na temat niedźwiadków. Możemy przy tym punkcie wzmocnić sobie moc znaku Yrden, czyli nasze pułapki będą mocniejsze. No jakiś tam czas. Fajnie, fajnie. Takie tam ciekawostki z Johnem Garettem. To nie tak, że od niedawna się o tym dowiedziałem, jak sobie zacząłem jeszcze przed nagraniem trochę grać. Dobra. A gdzie jesteśmy? Czy są tu jeszcze jakieś fajne znaczniki? No możemy podjechać do tych. Dawaj, płotka. Tylko wyjdźmy może na drogę. Będzie wygodniej. O, jeszcze coś się zebrało. Teraz z tego co widzę, koń na autopilocie jedzie. Jest coś takiego, z tego co pamiętam. Dokładnie, opuszczona wioska. I tutaj mamy jeszcze 10 minut, więc... Pomedytowałbym do czasu, aż się pogoda nie poprawi, nie ukrywając. Więc poproszę o medytację. Do godziny 7 najlepiej. Niech się cykl dobowy zmienia, a co tam? Pobudka, poranek. Wszystko ładnie wygląda. Pogoda jest już zdecydowanie lepsza. A ja przyszedłem tutaj w kwestii innego zadania. Przyszedłem tutaj... Nie w tym... Dokładnie w tym. A, muszę porozmawiać. Nie muszę, dajcie spokój, ja to zrobię po swojemu. Pochodnie czemu nie mam wyekwipowanej? Nie jest. Aha, dobra, wiem dlaczego. Spokojnie, nie krzyczcie, wiem. O, proszę bardzo.
Dziennik? Może się okazać pomocny.
A może się okazać. Więc jak coś, to tutaj byśmy mogli zacząć śledztwo. Tylko właśnie, ja muszę sobie przypomnieć w jakiej kolejności, bo ja wiem, że ja tu przyszedłem bez rozmawiania z Odolanem o tym zleceniu. W którymś miejscu przyjechałem sobie tutaj, zobaczyłem jakieś zwłoki czy coś. Czy urwaną bransoletkę, czy inne, takie właśnie szmery bajery i powiedziałem, wow, to fajnie. Chyba że rzeczywiście z nim porozmawiałem i o tym nie pamiętałem, ale wydaje mi się, że nie, że właśnie ja tutaj wszystko na żywioł zrobiłem. To jak to było? Co ja tu znalazłem? Dawajcie moje wiedźmińskie zmysły, pomóżcie mi w poszukiwaniu prawdy na temat tego miejsca. Bo to jest akurat zadanie, które znam i wiem, że robiłem.
Mogę tam zaskoczyć? Mogę. Dobra. Czy mogę zanurkować? Powinienem móc, prawda? I mam tutaj ten przedmiot. Bardzo dobrze. Tylko czy może ono pojawia się tylko w nocy i dlatego? Kto wie, tak bym obstawiał. Nic innego sensowniejszego nie przychodzi mi do głowy. Dobra, Geralcik, możesz tutaj gdzieś wyjść? To musi być z drugiej strony, bo ja mam teraz tak ciemno, że nie widzę i patrzę na podgląd. Gdzieś tutaj powinien się mógł złapać i wyjść, dokładnie. Poproszę od razu o pochodnie.
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker.
No.
Bransoleta była na kości łokciowej. Ciekawe, gdzie reszta ciała.
No właśnie, ja ciała jeszcze nie znalazłem. Ej, to dialog jest zupełnie inny. To jest akurat fajne. To jest mega fajne. Że dialog rzeczywiście jest zmieniony w wypadku, w jakiej kolejności to zrobiliśmy. Nie wiedziałem, bo on wcześniej po prostu mówił, że no dobra, no to już teraz mam to i możemy to spalić i się za to zabrać. Taki lekki spoiler do tego, co będzie tu robione. Ale no, mimo wszystko fajnie. Fajnie i to mega, mega, mega mocno. Dobra. Jaki ten Wiedźmin to wdzięczna gra? Ja nie mogę, ale jestem zadowolony, że mogę sobie w końcu w to pograć i to nagrać. Bo już samo pogranie to tak... Pograłem sobie trochę, żeby się rozeznać ze sterowaniem, mniej więcej i z całą resztą tych rzeczy. A jeśli chodzi o całą resztę, no to wiecie, no fajnie byłoby odkrywać to na nowo razem z wami, a nie na zasadzie, że gram sobie i wiem już, co mam robić. Więc fajnie. W każdym razie, coś tu miałem chyba, właśnie nowe galoty mam, więc poproszę. Buty są te lepsze. Są o trochę. Ale te pewnie mają jakieś inne fajniejsze. Kłute, 1, 1, 2. Ale mają miejsce na gniazdo, więc to też inaczej. Ten miecz jest lepszy od naszego. 28, 34, dokładnie. Więc sobie weźmiemy ten brzeszczocik. Możemy na przykład w niego wsadzić moc znaków, ale to bym wolał sprzedawać, bo póki co... Może to się da przekrafcać w jakieś lepsze rzeczy, ja tam nie wiem. To już było czytane dla pewności. Potem na bransoleta do zadania. Gdzie ja znalazłem to jej ciało? Panie kolego, co ono było gdzieś zakopane, rozkopane? Bo pamiętam, że ono chyba powinno być właśnie w domku. Tak mi się kojarzy coś.
Wiem, że tutaj to było. Aha, serio? No to tu jest, no to halo, panie Geralt. Nie widzisz tego? Bo ja to widzę tu. Oj, podpaliłeś to, to bardzo mądrze. To chyba jednak coś musiałem <laughs> zrobić w innej kolejności, ale wiem, że właśnie te zwłoki były tutaj w tym. Ale dobra, no to pójdziemy do pana Podolskiego. Wiedźmińskie eliksiry są zabójcze dla ludzi. No to w takim wypadku zrobimy coś zabójczego. Damy się napić Lenie z zespołu Tatu. Uwaga gęsi, bo jadę. Co? Mm. Nie róbcie tutaj na mnie jakichś mhów. Dobra. Dzień dobry.
Wolniej, płotka.
A to się płotką nie przejmuj. Siema, Odolan, mam sprawę. Nie miałem tej cutscenki, to jestem w 100% pewien.
Witaj, gospodarzu. Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią.
Ano mamy. Straszy tam. Od dobrych 20 lat.
20? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Opisz mi tego ducha.
No, bardzo jest straszny. Bardzo.
Południca?
Chodzi mi o jego wygląd.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach.
Jakaś zjawa, albo może Alp.
Jakby go nie zwali, mistrzu, jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
A co nie tak z pieniędzmi?
No, wydaje mi się, że tutaj powinna mimo wszystko pójść taka lekka nadwyżka.
Zejdźcie jeszcze trochę z ceny, to się dogadamy.
Masz.
No i dogadaliśmy się.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
W Chaczach.
No już wiesz, byłeś tam.
To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę.
No już się tym zajmę, nie ma problemu. A i to w takim wypadku wcześniej miałem przerąbane, bo nie miałem opcji targowania się, tylko przyszedłem od razu na gotowe, bo zabiłem tego... Znaczy, zabiłem tą południcę, tę zjawę, przyszedłem i gość mówi, o, to super, fajnie, i tak, o. A skoro o tym mowa.
Południca? Ciekawe, skąd się tu wzięła.
Dobra, szybko szykuj Yrden.
Oho, podszedłem za blisko.
Co podszedłeś za blisko? Nie masz za blisko. No wyciągaj miecz! Ściskam dwa, gościu. No super. No dawaj, dawaj, no. No chodź. Witam.
Ale jesteś paskudny.
Paskudna chyba.
Uciekła, ale jutro pewnie wróci. Co się tu trzyma?
No tak, no bo na początku ja z nią walczyłem, tylko dlaczego dopiero teraz się pojawiła? Że spoko, no utargowałem sobie coś lepszego, ale... No dobra, no bestiariusz, dzień dobry. Przepraszam, nie, no dobrze. To zaraz przeczytamy o wszystkim. No.
Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty.
Mam bransoletę w ekwipunku. Tu jest jej ciało.
Mężczyzna został zakuty nożem.
A nie, to jest ciało gościa, którego właśnie...
Zginął na miejscu.
Dobra.
Potem ciało objadły zwierzęta do kości.
Bo to później jeszcze są ślady w tym miejscu.
Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego.
No nie. Aż mi się krocze zaświeciło.
Ślady dłoni umazanych we krwi. Małe palce. Palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna. Walczyła o życie.
No.
Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia. O, przy studni jest kolejny ślad.
No. A, no tak, i ona była wisielcem, który już pamiętam jej ciało, dobra. Jej ciało wisi dokładnie tutaj. No obróż to, Wiedźminku.
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi.
No i chyba już wiesz, co wisi.
Trup powieszony na sznurze od wiadra.
No. Tak było.
To pewnie ta kobieta od dziennika.
Nie wiem, co zaszło tutaj, ale nie było to na pewno dobre. Ale mam już wszystko.
Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około 30, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem.
No mam tą bransoletę.
Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża?
Aha, i od razu przeskakuję do tego.
Rzućmy jeszcze okiem. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
No to dawaj, Geraltinho.
Muszę się przygotować do tego starcia.
A no tak, przepraszam.
Sporządzić olej na upiory, wypić jakiś eliksir.
Nie musisz. Nie musisz, ja akurat sobie radzę świetnie bez tego.
I bransoletę. Igni.
I zaraz się pojawi. Sans granie.
Jaka ona jest śliczna. Prawie jakbym oglądał Dying Lighta.
O, zadziałało.
Dobra. Proszę o Yrden. Jak mamy się bić chociaż, to dajcie mi na moich warunkach, a nie. Ej, bo to się bardzo źle skończy zaraz. Ja zaraz umrę. Unikaj, Geralt. Spokojnie. O nie, teraz będzie się leczyła. To za szmata. Przestań się leczyć. Nie zasłużyłaś na leczenie. Nie lubię, jak się coś takiego dzieje. O, umarłem sobie. I się przerzuciłem nawet przez nią. Aha. Przypomnę wam słowa, które powiedziałem wcześniej. Ja się nie muszę przygotowywać, jestem na to gotowy, jestem taki zajebisty. Może dlatego, że w oryginale robiłem to podejście później.
Muszę się przygotować do tego starcia. Sporządzić olej na... Igi.
Sporządzić olej i bransoletę.
Aha.
Unik. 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 Możesz tak grać, możesz. To czemu tak nie grałeś wcześniej, Garecik? Dawaj pułapkę, niech wejdzie. No dawaj, no chodź. Od unik. No i bardzo ładnie. Jakim cudem ja miałem taki problem, jak teraz robię to wszystko perfekcyjnie z takim samym zestawieniem przedmiotów? Co? Ktoś mi to wyjaśni? No chodź tu. Chodź do mojej pułapki. Po to ona jest. Specjalnie na takie... Jesteś martwa. No. I co to był za problem? Ja nie rozumiem. Pomijając fakt, że znając życie, część z osób krzyczy sobie, że hej, masz cały czas punkt do wydania, XP, XP.
Na zawsze.
A ja sobie tak myślę, no dobra, no w sumie mam cały czas, wiem, że on tam gdzieś był i ten mutagen, nie? Ale tak... Nie krzyczcie na mnie, okej? No czemu nie mogę? Why? Dobra, z tego co ja pamiętam, to pierwsze i tak wydawałem wszystko tutaj, w sugestie, więc... Nie krzyczcie. Czy to już sprawia, że mogę dać ten mutagen? Nie. Why? Wydawało mi się, że mogę. Chyba, że to jest, chyba, że mam teraz jakiś inny mutagen. Dajcie, tylko sprawdzę jedną małą rzecz. W takim wypadku. To jest z jakimś wymaganiem? Nie. No to nie rozumiem, bo powinien. Aha, dobra, dobra, mutageny są te z boku, ja dopiero to na następny. Dobra, dobra, tam się wrzuca skille. Ja tutaj, do tego, już pamiętam, do tego tu wrzucam sobie ten skill. Tak robię. O, proszę bardzo. Jestem mądry, pamiętam, po prostu mi się pomyliła kolejność. Nie krzyczcie.
A poza tym idziemy oddać questik. W sumie czy będzie szybciej? No będzie szybciej. No, więc mamy już 25 minut. Za bardzo się rozgaduję i za bardzo się wciągam w tę grę niestety. Znaczy stety w sumie, fajnie jest, tylko mówiłem tak, no te 20-17 minut, a sam się zagrywam w to tak, że później te odcinki ważą nie wiadomo ile. Z drogi! Mam ważną rzecz do zrobienia. O, czekaj, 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 koniku, czekaj, czekaj. Mam tu coś ważnego. Powciskanie tego quest. No. Halo, schowaj miecz. Zbierz wszystkie rzeczy. I jedziemy dalej.
Rusz się!
No już, ruszam się, ruszam się. Dzień dobry, wszystko zrobione.
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Nie przejmuj się.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi.
A może tak być.
Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Nie ma sprawy.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Bycie dobrym Geraltem, ach.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.
A wcześniej nie miałem nawet opcji, żeby właśnie zachować, żeby dać mu tą nagrodę. Wow. Zupełnie to się inaczej potoczyło, fajniej w ogóle. Ale tak czy inaczej w tym momencie chciałbym wam podziękować za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach z innych gier, nie tylko z Wiedźmina. Ustawmy się jakoś tak ładnie, o. Płotka, nie pierdź mi tutaj. Bywajcie.